Wygrywamy, nie?
Dobra, skaucik na rampę.
Dobra.
Dobra, skaucik na rampę.
Muszę się rozgrzać, nie?
No, pięć skaucików.
Dobra.
Hedzik, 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 hedzik. O, ale kurwa, ale fliki, dobra, patrz to. Wpierdalam się na mida, nie?
Proszę rampę, młody.
Dobra.
Nie flash,
O kurwa, co jest? Ale forma.
<laughs>
Dobra, wpierdalaj się, wpierdalaj się ze mną, człowieku, nie mogę się zatrzymać, kurwa.
O kurwa, oa!
I can't, kurwa, stop getting
Dwóch, dwóch A.
Ja pierdolę, Nate.
headshots, nie?
Nikt nie wziął paki, kurwa, ja pierdolę.
Szmaty jebane, kurwo, ty pierdolona z Glocka, kurwa, patrz to.
Zraszował rampę!
Tu fleszysko, bang.
Bagieta, idź tam, szybko.
Reloading, kurwa.
Masz kałacha.
Hop, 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 kurwa, hop.
Dostał, dostał, loła ma.
Na ławeczkę, pik.
Nice.
O ty, kurwo. Hop.
Dobra, wchodzimy?
Gdzie on jest?
Drabinkowy jest. Czy nie?
Tak, tak, tak. He's in the drabin.
No jest, y, drabinkowy.
Nice K S, kurwa. Dobra.